Witaj, witaj w kolejnym podcaście Pracowni Świadomości. Ja nazywam się Agata Czyżowska i dzisiaj zapraszam Cię na 19. odcinek drugiego sezonu. Cały drugi sezon podcastu jest poświęcony podnoszeniu wibracji. I cała ta seria dotyczy wejścia w taki stan, w którym możesz przeżywać życie na bieżąco. Czujesz swój czas, który przechodzi przez ciebie i możesz tworzyć własną rzeczywistość. Masz na siebie miejsce. Nic cię nie popycha, nic cię nie przymusza. Czujesz własne wybory i widzisz, jak współtworzysz to, w czym żyjesz z innymi istotami. <laughs> Dzisiaj zajmiemy się tematem tworzenia świata. Co więcej, tworzenia świata od wewnątrz, z własnych uczuć. To jest dosyć ważne, żeby zauważyć, że jak coś tworzymy, to wypełnienie, to znaczy to nasze doświadczanie tego, co się dzieje, tego, co jest wokół nas, ono się dzieje w środku. To znaczy dochodzą do nas bodźce, dochodzą do nas okoliczności, natomiast wypełnieniem tym, co my przeżywamy, są nasze wrażenia, nasze odczucia. I to, jak nasz organizm, nasze ciało i nasza psychika są w stanie przetwarzać bodźce, które do nas dochodzą, to nazywamy naszym doświadczeniem życiowym na tym tutaj świecie. Więc z tym w pamięci możemy sobie rozwinąć taki sposób postrzegania świata, w którym oczywiście dalej zauważamy rzeczywistość i okoliczności, i ludzi, i zachowania, i wszystkie te elementy, które składają się na nasze postrzeganie świata, który nas otacza. Tak samo jak części naszego ciała czy nasze nawyki. Co dochodzi w wysokich wibracjach, to ta warstwa, którą doświadczamy, najogólniej nazywając ją szczęściem, czyli to, co przepływa przez nas, te ciepłe doznania, te intensywne, głębokie doświadczenia, które wypełniają wszystkie okoliczności. I to uczucie, czy te uczucia dla niektórych ludzi jest trudno namierzyć, ponieważ często znajdujemy się w okolicznościach, które zamykają nasz organizm fizyczny, nasz fizyczny organizm, zamykają na dostęp świadomy do głębokiego doświadczenia. I żeby utrzymać wysokie wibracje, trzeba zacząć, czy trzeba bardzo, bardzo, bardzo skupić się na doświadczeniach, które płyną wewnątrz, jako na najważniejszej takiej podskórnej warstwie rzeczywistości. Czyli jeśli jakieś okoliczności dnia składają się w ten sposób, że czujesz, że twoja uwaga jest wybijana, że trudno jest ci być sobą w tych okolicznościach, to zawsze jest ta opcja aranżacji, zmian, dostosowywania, optymalizacji, czy po prostu wybrania czegoś innego. Natomiast często jest też dobrze się wycofać. To znaczy nauczyć się angażować swoją energię, swoją uwagę, swój czas, swoje, no właśnie, swoje uczucia, czyli ten przepływ, którego doświadczamy wewnątrz. Dobrze jest się nauczyć zarządzać tymi wszystkimi zasobami, które mamy, tymi zasobami wewnętrznymi, tak, żeby one mogły się rozwijać i żeby mogły znaleźć miejsce w każdej sytuacji. Jeżeli nie ma dosyć wcześnie w życiu takiego wzorca, który włącza tę głęboką warstwę doświadczenia, robi dla niej miejsce, traktuje ją z szacunkiem, zauważa ją, to możemy dorobić się takiego miejsca, takiego czasu na siebie, na to, co przez nas przepływa w dowolnym wieku. I ten proces najprościej możemy nazwać wchodzeniem w bycie tu i teraz. I jak się trochę człowiek otrzaska z różnymi stanami świadomości, głównie z ćwiczeniem medytacyjnym, czyli ze skupieniem na własnej uwadze, z ćwiczeniem mindfulness, potem z wchodzeniem w ciało, integracji tych doświadczeń świata zewnętrznego i naszego własnego organizmu. Kiedy to już się staje takie znajome na powrót. Zaczynamy rozwijać to uczucie kierowania własną energią bardziej świadomie. Nie tyle własnym wysiłkiem czy przesuwaniem przedmiotów z lewa na prawo, czy tworzeniem nowych przez łączenie, obcinanie, dodawanie, przewożenie itd. Bardziej zaczynamy się wczuwać w to, co dzieje się w nas, kiedy uczestniczymy w tych wszystkich doświadczeniach. Ta warstwa może się bardzo, bardzo szybko rozwinąć i stać taką podstawową warstwą, z której przeżywamy życie. I wtedy dzieje się niesamowita rzecz, ponieważ nasze wysokie wibracje, czyli silny elektromagnetyzm zakorzeniony w fizycznym organizmie, jest w stanie pomóc nam nawigować w okolicznościach zewnętrznych tak, że o wiele łatwiej odnajdujemy się w codzienności. O wiele łatwiej trafiają do nas precyzyjnie te rzeczy, które są do nas dostosowane. O wiele łatwiej jest nam też omijać rzeczy, których nie chcemy włączać w naszą rzeczywistość. I ten proces, powiedzmy, selekcji, możemy go też nazwać po prostu wyrażaniem preferencji. Ten proces staje się bardzo naturalny. Czasem, żeby ten proces wspomóc, czy właściwie rozbudować, u każdego człowieka ten proces będzie wymagał trochę innego przebiegu. Czasami trzeba poświęcić dodatkową energię na to, żeby wyleczyć osąd, żeby odzwyczaić ciało z reakcji obronnych, żeby ciało mogło się z powrotem otworzyć na przepływ. Możesz posłuchać o tym we wcześniejszych podcastach. Możesz też zająć się dowolnymi technikami pracy z ciałem. Kiedy ciało poczuje swoją własną strefę komfortu, silną i otoczoną czymś, co możemy nazwać oporem zewnętrznym, czyli taką bańką, która pozwala nam zauważać okoliczności i to, co Znajduje się w naszym pobliżu o wiele wcześniej, zanim te rzeczy zaczną penetrować naszą przestrzeń intymną, nasze myśli, czy angażować na przykład nasze emocje, reakcje emocjonalne, czy głębsze uczucia. Każdy z nas może rozwinąć w pełni taką przestrzeń wokół siebie, do której zaproszenie wręczamy własnoręcznie. Rzeczy wtedy nie trafiają w nas głęboko, kiedy na przykład jesteśmy odwróceni tyłem, a trafiają prosto w nasze ręce, bo widzimy je z daleka i ustawiamy się tak, żeby je przyjąć, jeśli tego chcemy. A rzeczy, na które nie mamy ochoty, omijają nas swobodnie, bo różnica potencjałów działa właściwie samoczynnie. <laughs> Dlatego tak ważne jest rozwinięcie tej energii, uczuć czy odczuć, które przepływają przez nas, nasz fizyczny organizm, bo one są podstawą tego pola elektromagnetycznego, które w konsekwencji ustawia całą naszą rzeczywistość i trajektorię rozwoju, przepływu materii, przepływu innych zasobów, spotkań, porozumienia i głębokiego kontaktu. W każdym momencie życia możemy rozwijać ten elektromagnetyzm, możemy usuwać coś, co potocznie nazywamy oporem wewnętrznym, czyli to takie dziwne uczucie, kiedy różne chcenia, różne wewnętrzne wektory stoją ze sobą w sprzeczności albo ze sobą konkurują. Możemy te dążenia, te pragnienia wewnętrzne i różne wewnętrzne procesy harmonizować i układać w jeden spójny przepływ. Więc mam nadzieję, że ten przepływ będzie dla Ciebie widoczny, odczuwalny, a w najbliższym czasie bardziej intensywny. Jeśli masz ochotę na fizyczną stronę, poćwiczyć fizyczną stronę doświadczania przepływu danych na układzie nerwowym, to zapraszam Cię na ćwiczenia we wtorek. Zawsze też możemy się zoomowe, <laughs> zawsze też możemy się spotkać na sesji prywatnej. Wystarczy wiadomość w Messengerze, WhatsAppie, czy na stronie kontaktowej, na stronie www.pracowniaświadomości.pl.
Także do zobaczenia za tydzień.